Dostęp do kultury jest jednym z warunków funkcjonowania współczesnego społeczeństwa, oczywiście kultury różnego rodzaju skierowanej do wielu odbiorców. Władze Wejherowa dbają nie tylko o modernizację ulic, rewitalizację miasta czy rozwój rekreacji, ale także rozwój płaszczyzny kulturowej Wejherowian poprzez zapewnienie bogatej oferty dostępnej dla wszystkich. Niestety decyzja radnych opozycyjnych wobec prezydenta Krzysztofa Hildebrandta zablokowała dalszy rozwój kultury.
Nie będziemy mogli zrealizować zupełnie koncertów letnich na rynku, bardzo ulubionych przez mieszkańców latem. Także nie będziemy mogli zrealizować koncertu wakacyjnego sierpniowego, ani projektu bardzo ciekawego, na który myślę czekali mieszkańcy, tym bardziej, że współpraca z Francją jest bardzo żywa miasta Wejherowa. Miał być realizowany projekt Dni Kultury Francuskiej, nie będzie on być, nie będzie mógł być zrealizowany. Także nie zrealizujemy tradycyjnego koncertu, koncertu wielkanocnego w kolegiacie, który był dużym upodobaniem melomanów muzyki klasycznej i wejherowian, mieszkańców w tym okresie Wielkiego Postu.
Decyzja radnych opozycyjnych podjęta została pomimo przedstawienia konsekwencji i wyraźnego sprzeciwu prezydenta. Skutki najboleśniej odczują wejherowianie, dla których wydarzenia kulturalne są istotne. Nie wszystkich bowiem stać na wyjazd do Trójmiasta lub innych miejscowości. Często wiąże się to ze sporymi wydatkami. Koncerty, przedstawienia, inscenizacje w naszym mieście są bezpłatne i skierowane do szerokiego spektrum publiczności.
Budżet Wejherowskiego Centrum Kultury na dwa tysiące dziesiąty rok był zaplanowany z ograniczeniami, ale w taki sposób, abyśmy mogli realizować wszystkie ciekawe projekty, koncerty plenerowe, artystyczne wydarzenia sceniczne w Gimnazjum numer jeden, czy też przede wszystkim realizować naszą statutową edukację artystyczną. Niestety odebranie nam stu tysięcy złotych z budżetu no, spowodowało jego spore ograniczenia.
Oszczędności na kulturze są katastrofalne. Nie tylko nie odbędzie się szereg imprez i koncertów, ale w związku z decyzją radnych opozycyjnych dyrekcja Wejherowskiego Centrum Kultury musiała już zwolnić jednego z pracowników.